Witajcie! Chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście z nami aktywni na wszelkich social media. Bardzo się cieszymy, że tak wiele osób nas obserwuje, uczestniczy w wydarzeniach, które organizujemy albo które sponsorujemy, czy to w hackathonie, czy w meetupach, czy w konferencjach, czy w naszych kursach języka niemieckiego. Bardzo się cieszymy, że jesteście z nami i że z tego korzystacie. Bardzo chcemy podnieść Wasz poziom kwalifikacji i może kiedyś się spotkamy, może będzie nam dane razem pracować. Serdecznie zapraszamy. Chciałbym Wam życzyć wesołych świąt. Wiem, że to jest trudny czas, bo nie będziemy mogli się spotkać ze wszystkimi, którymi chcielibyśmy i którymi zazwyczaj się spotykaliśmy. Ale myślę, że po tym wszystkim będziemy bardziej doceniać to, że mamy rodzinę i możemy w większym gronie się spotykać. Życzę Wam, żebyście mieli otwarte oczy, tak jak trzej królowie, którzy odwiedzili nowonarodzonego Jezusa, abyście widzieli nowe szanse i okazje, również i te biznesowe. Życzę Wam również, abyście mieli otwarte uszy, jak pasterze, którzy słuchali aniołów, żebyście słuchali swoich przyjaciół, swojej rodziny, swoich przełożonych i swoich kolegów w teamie. Abyście byli otwarci na ich pomysły. Wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych rodzin. Wesołych świąt i do zobaczenia!